Cześć, z tej strony Piotrek, kolejny odcinek z serii Ostatnia Prosta Ósmoklasisty. Zostało już tylko dziewiętnaście dni do waszego egzaminu. Zobaczmy, jakie zadanie przygotowałem na dziś. Stosunek miar kątów w trójkącie wynosi jeden do pięciu do sześciu. Ile wynoszą miary kątów w tym trójkącie? Jaki jest to rodzaj trójkąta? Ok, jak zadanie z geometrii to pomocniczy szkic. Tutaj akurat narysowałem, naszkicowałem trójkąt. No i tutaj w tabelce rozpiszę dane. Czyli mamy tak, stosunek miar kątów w trójkącie jeden do pięciu do sześciu. Czyli oznaczyłem kąt jeden, dwa, trzy. No i wypiszmy te współczynniki, czyli jeden do pięciu do sześciu, czyli jeden, pięć, sześć. No i pomocniczo sobie zapiszmy tak, oznaczenie, czyli załóżmy ten kąt pierwszy, no to oznaczmy jako alfa, ten kąt najmniejszy. No i na przykład tutaj mamy alfę, czyli ten kąt drugi to będzie miał miarę pięć razy alfa, tak? Czyli tutaj będzie pięć razy alfa i ostatni naj, kąt o największej mierze sześć razy alfa, tak? Czyli tutaj sześć razy alfa, tak? Czyli tutaj zgodnie z tymi współczynnikami dokładnie takie są proporcje. No i oczywiście wykorzystamy ten fakt, że w każdym dowolnym trójkącie suma miar kątów to jest sto osiemdziesiąt stopni. Czyli możemy tutaj podsumować razem miara to będzie sto osiemdziesiąt stopni, tak? Czyli możemy zapisać równanie, że miara kąta pierwszego plus drugiego plus trzeciego to jest łącznie sto osiemdziesiąt stopni. Czyli tak, alfa plus pięć razy alfa plus sześć razy alfa, czyli kolejno trzy miary trzech kątów w trójkącie, łącznie to jest sto osiemdziesiąt stopni, tak? No i tak, tu mamy jeden razy alfa, dodać pięć alfa, no to będzie sześć alfa, sześć alfa plus sześć alfa to będzie dwanaście alfa, czyli dwanaście razy alfa to się równa sto osiemdziesiąt stopni. No i jak mamy takie równanie, alfa to jest oczywiście niewiadoma, tu współczynnik przy alfa to jest dwanaście, dwanaście alfa to się równa sto osiemdziesiąt stopni, to oczywiście dzielimy przez ten współczynnik przy alfa, czyli dwanaście i mamy alfa, to się równa piętnaście stopni, tak? Czyli wyznaczyliśmy kąt pierwszy, piętnaście stopni, kąt drugi, no to było pięć razy alfa, pięć razy piętnaście stopni to będzie siedemdziesiąt pięć stopni, tak? I ostatni kąt, kąt numer trzy to było oznaczone jako sześć razy alfa, czyli dziewięćdziesiąt stopni. Czyli mamy wyznaczone trzy kąty, ale to nie jest koniec, bo pytają nas się, jaki jest rodzaj trójkąta. No i widzimy, że jeden z tych trzech kątów tego trójkąta ma miarę dziewięćdziesiąt stopni, czyli to jest kąt prosty, czyli możemy nazwać ten trójkąt jako trójkąt prostokątny. A jeżeli chcesz sprawdzić, czy to równanie dobrze policzyłeś, to możemy też dokonać szybkie sprawdzenie. Czyli tak, mamy wyznaczone trzy miary tych kątów w tym trójkącie, no to zsumujmy je, tak? piętnaście stopni plus siedemdziesiąt pięć stopni plus dziewięćdziesiąt stopni, piętnaście plus siedemdziesiąt pięć to będzie dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt plus dziewięćdziesiąt to jest sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt stopni, suma miar kątów w trójkącie to sto osiemdziesiąt stopni, lewa strona równa się prawa, czyli wszystko jest zrobione mistrzowsko dobrze. I ja Wam życzę mistrzowskiego dnia i widzimy się w kolejnym odcinku.